Dobry wieczór Państwu, Dawid Warszycki, magazyn Futsal w Krakowie, czyli Nowohucka Amatorska Liga Futsalu, jej magazyn ligowy. A w tym odcinku omówimy dziewiątą kolejkę Dywizji B, po której zaczyna się robić bardzo ciekawie w kontekście walki o awans, jak i walki o miejsce barażowe. Również będzie niesamowicie ciekawie w kontekście tego, kto zagra w ogóle w grupie mistrzowskiej, ponieważ z pierwszej czwórki, z pierwszej piątki powiedziałbym nawet przed tą kolejką, jedyne, jedynie jedna drużyna odniosła zwycięstwo. Także już nie przedłużajmy i zapraszam Państwa na skróty poszczególnych spotkań. Ale zanim do tego dojdziemy, chciałbym jeszcze przypomnieć, że reprezentacja naszej ligi wystąpi w halowym Pucharze Polski w eliminacjach tych rozgrywek, które odbędą się piątego grudnia w Dąbrowie Tarnowskiej. W związku z tym czekam na Wasze zgłoszenia do piątku, do jutra, w zasadzie do dzisiaj, bo zapewne będziecie oglądali te magazyny w piątek. W związku z tym, jeżeli zapomnieliście wysłać mi zgłoszenie na maila, który znajduje się w ogłoszeniu na stronie, że mamy turniej do pierdolenia, to nie zwlekajcie i zróbcie to jak najszybciej. Pozwolę sobie w sobotę opublikować listę dwóch bramkarzy i dziesięciu graczy pola, których powołuję do reprezentacji naszej ligi. Dlaczego dziesięciu? Dlatego, że domyślam się, że będą jakieś covidy czy jakieś inne problemy, które ostatecznie wypadną, a bardzo mi zależy, żebyśmy na turnieju zagrali dwiema czwórkami, dlatego dwie osoby będą na liście rezerwowej. Ale nie przedłużając, przejdźmy do tego, co działo się w dziewiątej kolejce Dywizji B i, za-, i zacznijmy od arcyciekawego spotkania Drink Teamu z Watachą, czyli drużyny, która była na drugim miejscu tabeli, z drużyną, która była na miejscu tabeli trzecim. Rozpoczęło się wyśmienicie dla Drinków. Przypadkowo Bujas zagrywa piłkę do Canovasa i w trzeciej minucie Drink Team obejmuje prowadzenie jeden do zera. W minucie dziewiątej mamy szybkie przyjęcie piłki przez Bujasa i drobny problem z odtworzeniem skrótu. Strzał Bujasa, potężny strzał Bujasa z daleka, piłka jeszcze odbija się od niefortunnie interweniującego Szali i mamy remis. Minuta siedemnasta to bardzo ładna akcja Tomczyka ze Szczepanem. Grzegorz Szczepan uderza piłkę w środek bramki, ale ta mimo wszystko mija bramkarza i obrońców Drink Teamu i Wataha obejmuje prowadzenie dwa do jednego. W drugiej połowie w polu karnym Paweł Cholewicki zagrywa ręką, mamy rzut karny, a na bramkę zamienia go Hubert Bujas.
który nie daje szans Krzysztofowi Szali. Drink Team rusza do walki, rusza do tego, by odrobić stratę i dogonić swojego rywala. Tutaj widzimy akcję z dwudziestej dziewiątej minuty, Kanowa zagrywa piłkę do Włodarza i w ten sposób Drink Team łapie kontakt. Jednakże to Wataha była później stroną dominującą i to oni mieli lepsze sytuacje. Tutaj widzimy strzał Bujasa i dobitkę Szczepana. Następnie w minucie trzydziestej ósmej mamy szybką kontrę Watahy. Ponownie przed szansą stanął Bujas, ale tym razem trafił spokojnie słupka z poprzeczką. A gdy gracze Watachy Drinków zdecydowali się na grę z bramkarzem w polu, wykorzystał to bardzo mądrze Konrad Dziura, który w ten oto sposób ustalił wynik meczu na cztery do dwóch dla Watahy. I tym samym mamy, no wydaje mi się, że wydaje mi się, że no, niewielką niespodziankę w rozgrywkach Dywizji B. Oczywiście na początku się pomyliłem, z pięciu drużyn czołowych drużyn dywizja, Dywizji B mieliśmy zwycięstwa dwóch ekip, nie jednej. Właśnie jedną z nich jest wzmiankowana tutaj Wataha. Drugim spotkaniem, które było rozgrywane jeszcze we wtorek, było starcie Gecko Teamu z Ocean's Eleven i mecz ten rozpoczął się genialnie dla Ocean's Eleven, zarówno za sprawą tego, że gracze Ocean's Eleven z meczu na mecz grają coraz lepiej, jak i również dlatego, że gracze Gecko Teamu przystąpili do tego meczu bez bramkarza. Minuta druga, bardzo zaskakujący strzał Jana Chrapisińskiego i Ocean's Eleven obejmuje prowadzenie. Nie minęło nawet drugie sto dwadzieścia sekund i niemalże całe boisko z piłką przebiega Jan Chrapisiński i w ten oto sposób podwyższa na dwa do zera. Ocean's Eleven nie miało dość, Ocean's Eleven było złaknione kolejnych bramek i widzimy teraz akcję z minuty siódmej, bardzo ładne uderzenie Ostrowskiego i jest trzy do zera. A w minucie dziesiątej mamy kolejną bardzo ładną akcję graczy w niebieskich trykotach i w ten oto sposób na listę strzelców wpisuje się Noworyta. Ale to nie koniec strzelania w pierwszej połowie. Już w minucie siedemnastej Jan Chrapisiński ma hat-trick na koncie. A w minucie dziewiętnastej wydaje mi się, że jedną z ładniejszych bramek w tym spotkaniu zdobywa Kowalewski, który od poprzeczki pokonuje bramkarza Gecko Teamu.
Jeszcze w pierwszej połowie udało się graczom Gecko Teamu przeprowadzić skuteczną akcję. Tu widzimy bramkę Klicha. No mówię widzimy, ale w tej chwili mamy drobny problem z otworzeniem skrótu, dlatego jakość wygląda tak, jakbyśmy to kręcili wiertarką. A w drugiej połowie mamy chyba bramkę meczu, a może nawet i bramkę kolejki Jana Chrapińskiego, który w cudowny sposób lobuje bramkarza rywali i jest jeden do siedmiu. Ostatnia bramka dla Ocean's Eleven pada w minucie trzydziestej drugiej. Na strzał decyduje się Kowalewski, jest jeden do ośmiu. A w ostatniej minucie okazuje się, że Ocean's Eleven również popełnia błędy. Prosty błąd w rozegraniu kończy się podaniem Goreckiego do Jaskowskiego i Gecko Team strzela swoją drugą bramkę w tym meczu, a spotkanie ostatecznie kończy się wynikiem osiem do dwóch dla Ocean's Eleven. W spotkaniach środowych mieliśmy na początek starcie J R U Futsal z Żarłaczami. Zdecydowanym faworytem tego meczu byli gracze J R U Futsal, którzy są liderem, który do tej pory nie stracił ani jednego punktu, a Żarłacze no, po meczu z Venatores mogą być w sporym dołku. Jednakże zobaczyliśmy zupełnie innych żarłaczy niż zwykle. Żarłacze, którzy walczyli o każdy centymetr parkietu i którzy nieustępliwie atakowali rywala, dzięki czemu w dziesiątej minucie objęli prowadzenie po akcji Gajewskiego z Kamilem Janiszynem zakończoną, zakończonym bramką tego drugiego, a już chwilę później w słupek trafił Gajewski. W minucie piętnastej mamy faul w polu karnym Żarłaczy. Rzut karny dla J R U Futsal na bramkę zamienia Jarosław Grych i w końcu mamy remis. Druga połowa rozpoczyna się od bardzo zażartej walki i od bramki Kamila Janiszyna, który ponownie wykorzystuje podanie Gajewskiego. Obydwie, obydwie drużyny nie stwarzały może jakichś ogromnych ilości sytuacji, jednakże gra była naprawdę cały czas bardzo dynamiczna i mogła się podobać. Gracze J R U Futsal coraz częściej uciekali się do faulowania. W minucie trzydziestej ósmej mieliśmy przedłużony rzut karny, ale Drużyński obronił ostatecznie strzał Gajewskiego. Jednakże J R U Futsal nie było w stanie już dogonić rywala i niespodzianka stała się faktem. Ostatecznie lider przegrał z Żarłaczami jeden do dwóch. Zdecydowanie inny obraz, zwłaszcza w kontekście strzelonych bramek, miało starcie Krakowiaka z drużyną Team One'u. Starcie to było tyle istotne, że Team One miał szansę ponownie nadrobić stracony dystans i włączyć się do walki o awans. Chociaż początek tego spotkania zdecydowanie na to nie wskazywał, ponieważ wynik otworzył Stawiarski i mieliśmy zero do jednego w minucie czwartej. W minucie dziewiątej po jednomeczowej przerwie do strzelania wrócił Patryk Zygmunt, który doprowadził do wyrównania.
A Team One objął prowadzenie w minucie dziesiątej po bardzo ładnej akcji Zygmunta i Bartosza Karpety. Krakowiak odpowiedział dość szybko. W minucie szesnastej Michał Stolarski zalicza stratę. Do piłki dopada Idzik, podają do Bartosa i mamy remis. Ale końcówka pierwszej połowy to dominacja Team One'u. W minucie czternastej Skim zalicza jedną, jak się okazało, z pięciu asyst do Zygmunta i mamy trzy do dwóch. A jeszcze minutę później to właśnie Marokańczyk w barwach Team One'u strzela bramkę numer cztery po podaniu Patryka Zygmunta. Znakomitą sytuację po chwili miał jeszcze Bartosz Karpeta, ale w tej sytuacji nie zdołał pokonać Mendla. W drugiej połowie fenomenalną partię zagrał Patryk Zygmunt. W dwudziestej piątej minucie strzelił swoją trzecią bramkę w tym meczu, a po chwili Patryk Zygmunt wpisał się na listę strzelców po raz czwarty. Team One wykorzystał to, że Krakowiak zaczął grać mniej uważnie w defensywie. Tutaj widzimy drugą bramkę w tym spotkaniu Bartosza Karpety. A następnie prosty błąd, który zakończył się bramką Zygmunta, chociaż wydaje mi się, że nie do końca z kim chciał w tej akcji podawać. Końcówka to już radosna gra i wymiana ciosów. Widzimy tutaj drugą bramkę Jacka Stawarskiego. A potem kanonadę kontynuował Patryk Zygmunt, który w tym meczu fenomenalnie współpracował z Nasrollachem Skimem. W minucie trzydziestej ósmej mieliśmy przejęcie piłki przez graczy Krakowiaka i w słupek trafia Stawiarski, który mógł zaliczyć drugi hat-trick z rzędu. A po chwili siódmą bramkę w tym meczu strzela Patryk Zygmunt i jest dziesięć do trzech.
Ostatnie słowo, w zasadzie bramka w tym meczu należała do Krzysztofa Bartosa, który w ten oto sposób pokonał George'a Buffa i ostatecznie Krakowiak ulega Team One'owi cztery do dziesięciu. Ostatnim spotkaniem dziewiątej kolejki Dywizji B były swoiste derby, czyli mecz Venatores z Enchą. I mecz ten rozpoczął się zdecydowanie lepiej dla Venatores, które objęło prowadzenie po bardzo ładnym strzale Mirosława Witka w czwartej minucie, ale bardzo szybko gracze Zębatek wyrównali po uderzeniu lewą nogą Kamila Górki. Witek naprawdę w tym meczu imponował skutecznością. W minucie trzynastej zdecydował się na indywidualną akcję, którą również zakończył bardzo mocnym celnym strzałem. Mieliśmy dwa do jednego i takim rezultatem zakończyła się pierwsza połowa tego spotkania. W drugiej połowie na strzał po krótkim rogu zdecydował się Dawid Michnowicz, podwyższając tym samym na trzy do jednego, ale N H błyskawicznie odpowiedziała golem Ciurusia i mieliśmy już trzy do dwóch. Jednakże Venatores kontrolowali przebieg tego spotkania. W minucie trzydziestej pierwszej na cztery do dwóch podwyższył Świątek. Mimo usilnych starań Zębatek, wycofania bramkarza, nic więcej w tym meczu się nie zmieniło i to Venatores F C zeszło zwycięsko z tego spotkania, ogrywając rywala cztery do dwóch i tym samym jak na razie zajmuje miejsce w grupie mistrzowskiej. I komplet wyników spotkań Dywizji B. Gecko Team ulega Ocean's Eleven dwa do ośmiu, Drink Team przegrywa z Watachą dwa do czterech, Joteru Futsal Żarłacze jeden do dwóch, Team One Krakowiak dziesięć do czterech, Venatores F C N H cztery do dwóch. Jeszcze piątka kolejki, dziewiątej kolejki Dywizji B. W, w bramce będziemy mieli Konrada Dziurę z Watachy. Natomiast wśród graczy pola będziemy mieli Przemysława Gajewskiego z Żarłaczy, Patryka Zygmunta z Team One'u, który równocześnie zostaje wybrany zawodnikiem kolejki, Jana Chrapisińskiego z Ocean's Eleven oraz Mirosława Witka z Venatores. W tabeli jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Mamy cztery drużyny, między którymi zapewne rozegra się walka o Mistrzostwo Dywizji B oraz o awans. Liderują póki co Joteru Futsal i Drink Team, które mają po osiemnaście punktów. Joteru Futsal ma jeden mecz rozegrany mniej. Natomiast ścigają je bardzo zawzięcie ekipy Watachy i Team One'u, które mają po szesnaście punktów. Na ostatnim miejscu, które jest premiowane grą w grupie mistrzowskiej, jest Venatores F C, który po zwycięstwie z Encho ma dwanaście punktów. Tyle samo punktów mają Żarłacze, ale mają jeden mecz rozegrany mniej.
I co ciekawe, pozostałe cztery drużyny dalej mają przynajmniej matematyczne szanse na awans do grupy mistrzowskiej. Krakowiak i Ocean's Eleven mają w tym momencie po dziesięć punktów. N H ma osiem punktów, a Rocket Fuel ma punktów sześć. Jedynie na ostatnim miejscu znajduje się Gecko Team z piętnastu, z zeroma, który nie ma do tej pory punktów i na pewno zagra w grupie spadkowej. W przyszłym tygodniu przedostatnia kolejka Dywizji B, po której na pewno bardzo wiele się wyjaśni. Będziemy odgrywać również jeden zaległy mecz z ósmej kolejki. W mecze wtorkowe na początek Krakowiak będzie podejmował Venatores F C. Szalenie ciekawie, ciekawie zapowiadające się spotkanie. Zobaczymy, czy Venatores będą w stanie podtrzymać pasę dwóch zwycięstw, a czy Krakowiak podniesie się po porażce z Team One'em. Później będziemy mieli starcie Rocket Fuel z Gecko Teamem, dwie ostatnie drużyny w tabeli, co oznacza, że na pewno tutaj będzie się dużo działo. Też nie mogę się tego spotkania doczekać. A później spotkanie zaległe, które również może wiele namieszać w ligowej tabeli, ponieważ Ocean's Eleven, który gra naprawdę bardzo dobry futsal, na pewno chce zagrać w grupie mistrzowskiej i będzie chciało wykorzystać to, że J R U Futsal na pewno czuje pewien niedosyt po porażce z Żarłaczami. Ocean's Eleven następnego dnia będzie podejmować N H i na pewno będzie się chciało zrewanżować za porażkę w Pucharze Ligi, kiedy to przegrało pięć do czterech, mimo że wygrywało cztery do zera. A chwilę później rozegramy kolejne dwa mega ciekawe spotkania między drużynami pierwszej czwórki. Na początek spotkanie drużyn z miejsc dwa cztery, czyli Drink Team i Team One. No tutaj naprawdę emocje będą sięgać zenitu i jeszcze większe emocje będą w spotkaniu kolejnym w meczu lidera z zespołem z, trzeci, z trzeciego miejsca, czyli Wataha kontra J R U Futsal. Naprawdę fenomenalnie zapowiada się przyszły tydzień w dywizji B. Rzućmy okiem na statystyki indywidualne. Paweł Cholewicki w tym tygodniu nic nie strzelił, w związku z tym Patryk Zygmunt odstawił go aż na dwanaście goli. Ciężko uwierzyć, żeby ktoś inny niż Patryk Zygmunt mógł zostać królem strzelców dywizji B. Na pozostałych miejscach na uwagę zasługuje coraz lepsza postawa Jana Chrapisińskiego, który jest na czwartym miejscu w klasyfikacji strzelców, oraz Mirka Witka, który awansował na miejsce piąte, jak również Jacka Stawiarskiego, który mimo że rozegrał dopiero dwa ligowe spotkania, jest już na dziesiątym miejscu w klasyfikacji strzelców z ośmioma golami. Jeżeli chodzi o asystentów w dywizji B, w dalszym ciągu prowadzi Grzegorz Szczepan, który ma dwanaście asyst, a za jego plecami jest Michał Stolarski z dziesięcioma asystami. Niewiele się zmieniło w całej tej klasyfikacji, jedynie dosyć duży skok wykonał Przemysław Gajewski, który miał w tej kolejce dwie asysty, jak i również Nasrollah Skim z Team One'u, który wszystkie pięć asyst zaliczył w pojedynku z Krakowiakiem. W klasyfikacji kanadyjskiej również przewodzi Patryk Zygmunt, co oczywiście nie może nikogo dziwić. dziesięć punktów mniej ma Paweł Cholewicki, natomiast za jego plecami jest Dariusz Janiszyn oraz Krzysztof Cholewicki i Jan Chrapisiński. Wszyscy mają odpowiednio dwadzieścia jeden i dziewiętnaście punktów. Tym samym ja bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Widzimy się w przyszłym tygodniu na hali w środę. Zapraszam również serdecznie na transmisję hitu Dywizji A, czyli Racing Kart, tor kartowy Boanerges w środę o dwudziestej czterdzieści pięć na kanale naszej ligi. I tym samym to wszystko z mojej strony. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Cześć!